Yo, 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 siemaneczko wszystkim, witam was serdecznie, słuchajcie, na moim kanale. I co, zrobimy sobie podsumowanie wczorajszego K S W, e, trochę U F C i innych wyników. Słuchajcie, tak jak żeście, tak jak już znacie i wiecie, e, praktycznie mm, wszystko się, e, to co mm, wcześniej wytypowałem, sprawdziło, to znaczy tam e, Żółkowski wygrał, e, Kaczmarczyk wygrał, e, kto tam jeszcze, Ilić, Joker, mój e, ulubiony fighter, wygrał. Mm, I co? Izu. Ja stawiałem na Izu, ale mówiłem, że może być niespodzianka. I słuchajcie, co się stało? Każdy widział. Także e, tu akurat to przewidywa-, przewidywałem. Natomiast jeśli chodzi o U F C, e, wielu, wiele osób stawiało na, e, oczywiście na Zhang. Ja e, bardzo byłem za Namajunas. Też mówiłem o tym, że bardzo chciałbym, żeby ona wygrała. I co się stało? Wygrała. Także bardzo jestem z tego zadowolony. Słuchajcie, e, praktycznie wszystko trafiłem. Mm, tam, gdzie zrobiłem te podpórki, to wiadomo, e, no, mm, wiadomo, nie byłem sto procent pewny, ale jednak przewidywałem, że tak się stanie. I mam nadzieję, że, e, na przekór tym, co zawsze mm, tak mówili, a będziemy stawiać na odwrót, na sto procent stawili. Mam nadzieję, żeście postawili na odwrót. Mam nadzieję, także super. E, I co jeszcze, słuchajcie, mm, tak jak mówiłem, jeśli chodzi o Kawusia, jeśli chodzi o moją osobę, no na razie mam kontuzję, także jak jej nie wyleczę, to na razie nie ma mowy o żadnych walkach. No niestety tak to jest, jak się chodzi na, jak się chodzi na treningi, się trenuje, się sparuje, to kontuzje niestety się zdarzają. A ci, co po prostu grają w kulki, no to niestety mm, są dobrego zdrowia, nic im nie jest, wiadomo, no to też e, hmm, albo mają takie szczęście, bo przeważnie zawsze jak ktoś chodzi gdzieś sparować, się bić, e, czy e, bierze udział w treningach, no niestety to jest taki sport, że zawsze coś może się wydarzyć. Mi niestety się wydarzyło, mam kontuzję, także ciężko cokolwiek, e, tak jak mówię, zaplanować teraz. Mm, była propozycja, musiałem odrzucić. No niestety, tak, e, to się zdarza i nic na to nie poradzimy. E, ja się jeszcze pochwalę, że oczywiście wczoraj mm, mm, e, miałem, e, możliwość, e, i przyjemność brać udział w szkoleniu, e, mm, z nieruchomości, także bardzo mi się to spodobało. E, Myślę, że raczej w to wejdę, bo naprawdę bardzo dobrze to wygląda i postaram się, słuchajcie, postaram się, słuchajcie, może działać w tym, także aby jakoś po prostu mm, piąć się do góry i realizować swoje cele i marzenia. Oczywiście walki cały czas są też jakby, biorę pod uwagę moje walki, też chciałbym walczyć i też sobie jakieś cele wyznaczać w tym sporcie, ale wiadomo, wszystko powolutku, wszystko w swoim czasie, wiadomo, najpierw trzeba, tak jak mówię, no, zaleczyć kontuzję i powoli, powoli działać. Także tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Tak jak mówię, no, K S W mm, wytypowałem, U F C też Namajunas, Masvidal, to już mówiłem wcześniej, że no nie podoła, nie podoła Usman, skończy go i tak to się stało. Jeśli chodzi o walkę Narkuna z De Friesem, no też przewidywałem, że De Fries wygra ten pojedynek, pomimo tego, że Narkun był dobrze nastawiony przed walką, był groźny, ale no niestety nic to nie pomogło. Także no praktycznie wszystko, co, o czym mówiłem wcześniej na moich filmikach, się sprawdziło, także ja serdecznie Was zachęcam do oglądania. Oczywiście filmiki będę dla Was robił. Postaram się częściej je robić, no ale to też wszystko w zależności od czasu. Także tyle na dzisiaj, słuchajcie. Pozdrawiam Was serdecznie z Lyon Rzymu. Ja się biorę za mały trening. Także trzymajcie się. Pozdrowienia, elo. A, pamiętajcie, lew jest groźny.